Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy w Lucky Block Race, czyli w szalonym wyścigu Lucky Blocków. I mamy dzisiaj Lucky Blocki lodów ekipy. Tylko pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja tak wyglądam i gdzie jest Bella. Słuchajcie, Bella została porwana i została gdzieś tutaj uwięziona. Także dzisiejszy wyścig muszę przejść sam, słuchajcie, i otworzyć dwie ścieżki Lucky Blocków. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie, a na końcu będę musiał z kimś zawalczyć i uratować Bellę. Także oglądajcie filmik do końca, jeżeli chcecie zobaczyć, czy mi się uda, słuchajcie, czy uratuję Bellę, e, no i czy otworzę te wszystkie Lucky Bloki, czy przetrwam tutaj. A jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie, macie szansę wygrać paczkę z VitoShopu, no i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicką, fabularną kolorowankę, a ja zaczynam, słuchajcie, nie wiem, czy tu w skrzyneczkach coś mam, mam, dobra, okej, mam te rzeczy, y, wezmę sobie też łuki, wezmę sobie też kilka strzał, dobra, super, okej, bo zaraz otworzymy te Lucky Bloki, zobaczymy, co ciekawego z nich tu wypadnie, także uwaga, pierwszy Lucky Block i w tym momencie zostawiacie łapę do góry. Benz! Co się stało? Dlaczego? Dlaczego tak dużo Lucky Blocków, y, Lucky Bloki lodów ekipy? Wow, jakie rzeczy! Słuchajcie, w ogóle w tych Lucky Blockach wiem, że możemy trafić epicki mieczyk. Właśnie go dostaliśmy! Epicki mieczyk lodów ekipy, zobaczcie na to! Patrzcie, jak wygląda mieczyk lodów ekipy. What? Ale to jest epic mieczyk, słuchajcie, to będzie coś epickiego. No i możemy dostać też specjalne złote jabłuszko lodów ekipy. Także dzisiaj te dwie rzeczy możemy dostać, naprawdę one będą mega epickie. Także otwieramy dalej, słuchajcie, te nasze Lucky Bloki tutaj. Zobaczymy, co nam ciekawego powypada. Wow, jaka epicka broń. Dobra, to wszystko się przyda na pewno do walki e, z tym kimś. Nie wiem z kim, słuchajcie, jeszcze. Także jeżeli wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Nie, spadnę! Oh my god, dobra. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, kto to będzie, słuchajcie, i z kim będę musiał zawalczyć, żeby uratować Bellę. A ja lecę, słuchajcie, dalej. Dobra, okej. Tutaj mi się nie udało, więc yy, tu muszę to przeskoczyć, słuchajcie, ale to nie jest takie łatwe. Nie, znowu zepsułem. Oh my god, trudny bardzo parkour dla mnie. To ja się strasznie zdenerwuję tutaj. Dobra, okej. To mamy, to mamy. Dobra. No i pięknie, teraz się udało. Słuchajcie, robimy spawn point, bo inaczej to ja e, nie dam rady tutaj dalej tego przejść. Dobra, otwieramy, okej. Mamy jabłuszka, ale niestety nie są to jabłuszka e, lodów ekipy. Także zobaczymy, czy w ogóle... Super. Zobaczymy, czy w ogóle je trafimy tutaj dzisiaj. Jejku, ile tych lucky bloków. Oła! Dobra, tu jakieś inne jabłuszka dostaliśmy. Złote jabłuszko lodów ekipy. Chciałbym bardzo, bardzo je trafić, słuchajcie, bo mieczyk już mamy, ale jeszcze to jabłuszko by się na maksa nam przydało. Fajnie, jakbyśmy je trafili, także zobaczymy. Lecimy dalej, wchodzimy na górę. Ja jestem chyba cały czas, teraz jestem na ścieżce niby Belli, słuchajcie. Także spróbujemy tu zeskoczyć. Okej, tu chyba spawn point możemy zrobić, dobra. Uwaga, do lawy? O nie, padłem. Dobra, dlaczego?
Czy to jest fejkowa jakaś lawa? A, dobra, była lawa, a potem była woda od razu. Okej, spoczko. Jak widzę, to nie mam tutaj, słuchajcie, jest niestety jeszcze e, tych właśnie lodów ekipy, jabłuszka tego. Dobra, mamy barier bloki tutaj. Okej, tutaj są, mamy ścieżkę, więc idziemy po niej. Ej, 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 gdzie tutaj? Tutaj, dobra. Okej, później i tak będziemy musieli w drugą stronę zrobić tą e, całą jeszcze raz, e, cały ten wyścig, no bo muszę dzisiaj sam wszystkie lucky bloki otworzyć. Dobra, mamy jabłuszka, ale nie, niestety nie były to jabłuszka lodów ekipy. Dobra, okej. Tutaj mamy otwarte ciasteczka, dostaliśmy jakieś fajne. Dobra, już mam za dużo rzeczy z tego, co widzę, ale naprawdę fajne rzeczy mi tutaj powypadały, więc, więc spoczko, bardzo się cieszę. Nie! Nie, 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 teraz to były niefajne rzeczy. <laughs> Bardzo niefajne rzeczy. Strzela do mnie cały czas, a go nie widzę w ogóle. Ej, dlaczego, gościu, ja ciebie nie widzę? Co? What, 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 what? Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, dajemy easy i lecimy dalej. Dlaczego tu mi się spawn point nie zrobił, jak ja to zrobiłem już? Dobra, czekajcie, musimy sami wpisywać chyba spawn pointa. I jeszcze raz muszę to przejść. I tam wpiszę spawn pointa i teraz powinno być spoko. No nie spodziewałem się, że takie złe rzeczy mi tutaj wypadną z tych lucky bloków. Serio, nie spodziewałem się tego. Dobra, okej. I teraz robimy sobie tutaj też spawn pointa. Okej, spoczko. I lecimy dalej. Tutaj była bardzo zła rzecz z tego lucky blocka. Okej, teraz jakiś, jakiś tak, jakaś taka dziwna rzecz. Dobra, niech to sobie będzie. Mamy e, wędkę, więc weźmiemy sobie, weźmiemy sobie tą wędkę. Dobra, e, spawn point tutaj, okej, i lecimy teraz. <laughs> Chciałem zrobić ten parkour, naprawdę mi się nie uda. Okej, dobra. Okej. No tamtym się strasznie namęczyłem, a jeszcze w drodze powrotnej będę musiał go zrobić, także no nie za wesoło. Dobra, spawn pointa szybko. Co tu dostaliśmy? O, jakiś fajny armorek. Pierwszy nasz. Okej, spoko. Taki trochę jak Mario wyglądam, no ale fajnie, dobra. Co tutaj? Y, jakiś mieczyk jest, czy coś takiego? Nie, kość, dobra, okej. Przyda się. O, ten, ten mieczyk jest dobry na pewno, więc weźmiemy go sobie. Strong Video Game. E, tutaj nic nie mamy. O, gwiazdeczki, gwiazdeczki są spoczko, bo nimi możemy rzucać. Random Potion, weźmy sobie tą też potkę, może nam się przydać. E, dobra, okej, i tu spawn pointa robimy. Dobra, i lecimy teraz Prze- przez tą lawę! Nie, wiedziałem, że to, wiedziałem, że to się stanie. Dobra, udało się to jakoś przejść. Tu mamy lucky bloki, nie będziemy ich brali. Okej, kolejny armor. O, tu mamy jakiś armor chyba jeszcze jeden. Wyrzućmy to. I to jest helmet, dobra, okej, mamy już hełm jakiś, także spoczko, przyda nam się, przydadzą nam się te rzeczy na pewno. Dobra, okej, lecimy dalej. No muszę szybko to zrobić, bo muszę uratować Bellę, słuchajcie, musi mi się udać. Mamy spodnie też, okej, dobra, prawie cały secik zaraz sobie zrobimy. O, tu jest jakiś fajny, fajny armor, słuchajcie. Dobra, to będzie na pewno mega mocne, także to nam się przyda. Okej, slowa dostaliśmy. Jakiś cool sword, weźmy go sobie też. Mm, dobra, tu mamy jakieś klucze, klucze chyba nie będą nam do niczego potrzebne. To jabłuszko też nie, o nie, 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 wpadłem do tej, dobra.
Tutaj nic nie mamy. I tutaj nic. Jabłuszka, słuchajcie, nie zdobyliśmy tego jabłuszka. Dobra, muszę się przedostać tam na drugą stronę, tylko problem, problem jest w tym, że nie mam nic do budowania w ogóle i strasznie wkurza mnie ten armor, słuchajcie, któryś, który tutaj mam. Bo on mi robi takie dziwne rzeczy tutaj dookoła. Ja muszę to na razie ściągnąć, słuchajcie. O, żebym był w ten sposób. Dobra, muszę się przedostać na drugą stronę i y, teraz z powrotem przejdziemy jeszcze raz ten tor. Okej, słuchajcie, jestem z drugiej strony toru, więc otwieramy nadal te lucky bloki. Nadal mam ten slowness, zobaczcie na ile, na siedem minut. Y, ja tutaj spawn pointa sobie ustawię, dobra, okej, ustawiony. Y, na siedem minut, serio? <gasps> Jak ja tam teraz dos... Nie, nie doskoczyłem! Oh my god, dobra. Okej, udało się przedostać na drugą stronę. Tu mamy jakiś armor, jakieś spodnie, ale nie będę ich brał. Dobra, lecimy dalej. Teraz szybko musimy zrobić, słuchajcie to. Tutaj. Bo już zebraliśmy to, co chcieliśmy, dostaliśmy ogólnie. Więc szybko robimy ten wyścig, tylko żeby nic złego mi się tutaj nie pojawiło. I będzie dobrze, słuchajcie. Bo już mamy armorek, mamy, mamy też mieczyk fajny, mamy wszystko fajne ogólnie. Także nie potrzebujemy więcej rzeczy. Spawn pointa sobie ustawiłem i lecimy dalej, dobra. Teraz szybko, słuchajcie, powinniśmy to zrobić. Czekajcie, czy to coś tu wypadło fajnego? Kolejny mieczyk lodów ekipy. Dobra, weźmiemy go, bo może być jeszcze lepszy niż tamten poprzedni. Wow, jaka, jaka ścieżka tutaj się zbudowała. Dobra. Teraz tak, muszę zrobić ten parkour, to będzie coś. Hop, dobra. Hop. Nie, znowu padłem! Jakie trudne te parkury tutaj są w ogóle, na maksa. Dobra, okej. Nie! Dlaczego? Znowu padłem, słuchajcie. Dobra, jeszcze raz to robimy. Hop, dobra. Hop, dobra. Hop, okej. Hop, okej. Hop, dobra. Jest, udało się. Dobra, zrobiliśmy to, oła, oła. Dobra, okej, mamy kolejnego Lucky Blocka, tutaj kolejnego otwieramy. Spawn pointa ustawię, żeby nic złego mi się tutaj nie stało. Mm, dobra, bo zrobiłem ten parkour, także jestem z tego zadowolony. Nic ciekawego już tutaj raczej nie, nie wypada nam i nic takiego. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jego jest za dużo, słuchajcie. Dobra, peaceful. Okej, udało mi się chyba przetrwać. Dobra, jest, udało się. Udało się, udało się, udało się, palimy się i spaliłem się, dobra. Okej, teraz słuchajcie, musimy się dostać tutaj na górę i z tym będzie problem, więc yy, muszę tutaj podlecieć, słuchajcie. Nie, tutaj jeszcze się dostanę, ale tam na górę będę musiał chyba na game modzie podlecieć, słuchajcie, bo yy, nie dam rady inaczej się dostać na górę. A nie mam drabinek ani nic takiego tutaj z tej strony, więc będzie problem. Dobra, czekajcie, gdzie ja tutaj mam iść? Tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, okej, mamy to. Dobra, spawn pointa ustawiamy, okej. Pyk, pyk, o, o, o. Dobra, i teraz musimy dostać się na górę, słuchajcie, także weźmiemy sobie game moda, bo inaczej tutaj nie wejdę na górę, jak robię do tyłu tą trasę. Dobra, okej.
Game mode zero, dobra. I teraz słuchajcie, spawn pointa też tutaj sobie ustawimy. Dobra, pięknie. I schodzimy na dół sobie elegancko. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, jesteśmy na dole. Marcheweczki dostaliśmy, nie potrzebujemy, bo mamy jabłuszka ekipy, także spoko. Dobra, pyk, pyk. Co tutaj wypadło? Real boots. Ej, buty mogę wziąć, bo chyba butów w sumie nie mam, tak mi się wydaje. Dobra, pyk. Dobra, jesteśmy blisko, słuchajcie, już końca tutaj. No to będzie trudny skok. Nie wiedziałem, że go nie zrobię. Ten skok jest super trudny, słuchajcie. To tylko z tamtej strony chyba będę w stanie zrobić. Tak mi się wydaje. Dobra, próbujemy jeszcze raz, może się uda. Musimy spróbować, słuchajcie, musi nam się udać. Dobra, lecimy, bo ja muszę zawalczyć z tym kimś, kto u-, ten, porwał tą Bellę. Dobra, okej, teraz na szybkości. Nie, ja muszę tutaj to zrobić szybciej. No i pięknie, udało się, dobra, udało się zrobić to. Musiałem się skupić troszeczkę. Ale mamy spawn pointa, jest dobrze. Okej. Rozwalamy i ostatni lucky block ekipy, pyk, zrobiony, dobra. Lecimy teraz tam na dół, słuchajcie, zobaczymy, czy będzie tam Bella i czy uda mi się ją uratować. Okej, słuchajcie, jestem już gotowy, zobaczcie, jestem tutaj ogólnie, tu leży Bella, zobaczcie, została uwięziona i tu jest jakiś gościu, który wygląda trochę jak lód taki, wiecie, lukrowany tutaj, więc zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. Muszę założyć cały mój armorek, słuchajcie, i mam nadzieję, że wtedy na luzie go pokonam. Zobaczcie, jaki mam epicki armor, mam to i mam, gdzie moje jabłuszka? O, tutaj mam jabłuszka lodów. Wow, co ja robię tym armorem? Nie, ja, to ja nie chcę tego armora. On jest za silny, słuchajcie, dobra. Ja nie jestem gotowy na takiego armora. Okej, tutaj mamy wszystko, mamy... Dobra, zjemy sobie jabłuszko i idziemy, słuchajcie, atakować tego ziomka. Dobra, zobaczymy, czy go pokonamy. Patrzcie, jak ja chodzę w ogóle. Co ja tutaj robię? Jak tu zejść na dół? To te buty? O nie, o nie, dobra, jest tutaj, jest tutaj, dobra, on ma bardzo dużo H P, ale może uda nam się go pokonać, bo mamy epicki mieczyk, słuchajcie, dobra, walczę z nim tutaj. Okej, idzie, idzie, idzie na mnie, dobra, muszę uważać trochę. Ale mam duży wyskok w ogóle, zobaczcie. Jocie, jak ja wysoko skaczę. Naprawdę epickie rzeczy, jest! Pokonany! Jest, udało się, słuchajcie. Bella uratowana, Bella uratowana, ale ona nadal leży, słuchajcie. Musicie teraz zostawić łapeczkę do góry. Jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, to może uda się, słuchajcie, odratować Bellę, żeby ona wyszła z tej śpiączki tutaj, słuchajcie, bo na razie się nie odzywa, ale udało się pokonać tego złego loda tutaj, także bardzo się cieszę, słuchajcie. Teraz y, wasze łapki tylko mogą pomóc, także zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!